Mamy nowe dziecko. Tak, proszę Państwa. Proszę dalej. Za zgodą tej pani i za zgodą także kolegów z Lublina, którzy przesłali pacjentkę z zespołem Eisenmengera w ciąży. Udało się ją szczęśliwie rozwiązać tu w Krakowie dzięki wszystkim właściwie tym, którzy ją spotkali na swojej drodze. To jest pewien ewenement, warto się o tym pochwalić. Stąd dochodzi nam do Stowarzyszenia Pacjentów dwie osoby naraz. Także gdzie jest pani Maria? Jest. Dziękuję bardzo, że pani przyszła. Chciałem panią szczególnie przywitać, ponieważ w jednej pierwszej sesji będzie również film, który tutaj z pani inicjatywy to spotkanie się odbyło. Proszę bardzo. Dziecko będzie przyjaciel. Przyjaciel. Tu Grzesiu mi podpowiada, że nie jako członek sesji, tylko przyjaciel. Proszę Państwa, co jest przygotowane? 10 sesji, 35 wykładów, 30 wykładowców i panelistów, 16 abstraktów, 3 sesje i tak jak tutaj już mówiłem, 257 gości. Ważna informacja jest także, że tu w tym miejscu będzie kolacja.
Szanowni Państwo, między Bolonią a Krakowem w linii prostej, jak podaje Google Maps, jest niecałe 800 km. Ale te dwa miasta są do siebie bardzo podobne. W Bolonii jest najstarszy uniwersytet w Europie. Natomiast w Krakowie jest najstarszy uniwersytet w Polsce, czyli Uniwersytet Jagielloński, który zresztą wzorowany był na Uniwersytecie Bolońskim. W Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie znajduje się rzeźba nauczającego profesora. Ta rzeźba przyjechała do Krakowa z Bolonii. Zarówno Bolonia, jak i Kraków należą do Stowarzyszenia Europejskich Miast Kultury 2000. A Jerzy Stuhr, słynny, znany wszystkim Państwu polski aktor, powiedział, że uwielbia kilka miast, a wśród nich prym wiodą Kraków i Bolonia. Jak Państwo widzicie, między Bolonią a Krakowem jest wiele podobieństw. A dzisiaj to mam wrażenie, że te miasta w ogóle się nie różnią, ponieważ mamy wśród naszych gości wielkiego Bolończyka, pana profesora Nazareno Galli.
I generalnie chodzi o to, że im większa jest metylacja sekwencji promotora danego genu, tym ekspresja tego genu jest mniejsza. Tak na przykład dochodzi do transformacji nowotworowych, gdzie poprzez metylację DNA są jakby wyciszane geny supresorowe. Jeśli chodzi o regulację poprzez mikroRNA, więc mikroRNA to są takie małe, niekodujące cząsteczki RNA.